Szanowni Państwo, zapraszam na krótki filmik o serbskim komendancie czetnickim Bratisławie Żivkoviciu. Na początku lat 90. Bratislav jako nieletni przedostał się na terytorium Bośni, gdzie walczył w wojnie bośniackiej w Siłach Zbrojnych Republiki Serbskiej. Potem w połowie lat 90. odbył służbę wojskową w jugosłowiańskiej paobrańskiej 63. Dywizji Powietrzno-Desantowej jako komandos. A w roku 1999 walczył w wojnie obronnej w Kosowie przeciwko albańskim bandytom i agresji NATO. Od 2014 roku obecny na Krymie oraz walczył w Doniecku. Ponownie w Doniecku brał udział w walkach od 2022 roku, gdzie został poważnie ranny w nogę. Obecnie przebywa w wojskowym szpitalu w Moskwie, gdzie przebiega jego rehabilitacja. W lutym 2023 roku wziął udział w ceremonii przemowy prezydenta Federacji Rosyjskiej. Światowe media wtedy zwróciły na niego uwagę. Serbskie media również dużo o nim mówią. Ostatnio udzielił wywiadu serbskiej telewizji Happy TV. Współpracuje z serbskim księciem Władimirem Karadżordżewiczem, który jest prawowitym następcą tronu Serbii, który jest także w trzeciej w kolejce do tronu Rosji. Książę Władimir nadał Bratisławowi tytuł kawalera Orderu Wojskowego Zakonu Smoka. Przypominam, iż mój przyjaciel Tomasz Milewski, Telerealny TM777, przeprowadził 2 lata temu wywiad z Bratisławem Żivkoviciem. Więc najważniejsze jest to, iż Bratislav zjednoczył cały ruch czetnicki w jedną całość. Mam nadzieję, że jak najszybciej powróci do zdrowia. Pozdrawiam Ciebie, Bratislav.